Siemano, siemano. No i dzisiaj wracamy na działki znowu. Tak sobie, aha. Super jesteś. Tak sobie siedzę z Daminkiem i z Clyde'em. I Omna zaproponował, w sensie dobra, ja zaproponowałem, że się dzisiaj klepiemy na full sety. No i co? Zaczynam standardowo w tym samym miejscu i znowu sam. Powiedzcie coś Iriemu, bo ja nie wiem. Ja się tak boję. Jeszcze tamten pan mnie zmusza do tego wszystkiego. Pomóżcie. Znaczy co? Dobra. To napiszemy i zaraz lecimy z nim na klepę. To idziemy na war PvP. Marmurek to jest kosmiczny ogier 2.2. Jakbyście chcieli zobaczyć. Tak wygląda nasze... To go zajebiemy. No jest. Tak wygląda nasz warp. No taki w stylu właśnie 1.16. Boże, teraz będą mi pisać, że ktoś przypał ma. <laughs> Nie teraz. Jak on pijany chyba. Pisać nie umie. Już idę chwilkę. To napisz jak będziesz. A my się do kogoś tepniemy na VC. Może jakiś nick, na przykład TP pracownia. O, widzicie? Widzicie? Pokaż twój tunel. Pokaż mi swoje towary. No taki prosty tunel, skręcił po prostu. Dlaczego skręcił? No ja używa pochodni, kopię prosto. A chyba chciał gravel ominąć, też tak robię. Chyba że się gdzieś dokopię, no to od razu gościa. Patrzymy na niego dalej, ale nie no, tak normalnie kopię. TP kosmiczny ogier. No i co, walimy się.
Dawaj, niech zejdzie. Potkę tam jakąś wypił. Potkę jakąś wypił. My standardowo bez koksów próbujemy. Oczywiście moja kilaura odpalona. Taka niewidoczna, ale kilaura. Uuu, chłop potki pije. Dobra. To my też. O, chłopca. Dobra, jak takie potki też, to mleko by się przydało generalnie. Ale takim tryhardem nie jestem, żeby nosić potki. Nie wiem, mleko. No dobra, może trochę. W ogóle takie dziwne partikle z niego lecą, nie wiem. Ja nic w teksturpaku nie grzebałem. Chociaż mogłem sobie dodać partikle. Chłopca z siekierą Sharp 5 pewnie próbuje. Oj, to już na kilaurę wyglądało. Sorry. Wjeżdżam w niego tam. Aha. Super jestem, wiem. Widzicie, administracja się znowu wali. Ja wiem, ja już nie mam pomysłów na odcinek. Dlatego no. Proszę, napiszcie coś Zanderowi. Ile mi jeszcze tego weaknessa? 2 minuty. No spokojnie. My go na weaknessie porobimy. Wiem, że mógłbym wypić potkę siłki i bym wyrównał to, ale po co?
We don't have to get along.
Po co to komu?
We've been blind in a wonder This is not a healing song.
Jak to mój secik? Ej, ktoś tu liznął.
This is something we erase. We've been chased by the tide and the waves, no ending to this race. Now I chose to hide the key to my
Chłop, co mi dojazd robi. Ładnie mu teraz kryty wchodzą. Właśnie, jutro chyba zrobimy odcinek z gildii. Bo mam fajny pomysł, ale dzisiaj już no nie chciało mi się po prostu. Tam się od rana siedzę. Mamy 12. A ja od 8 na gildiach siedziałem, więc wiecie jak to. Wbiłem sobie na działeczki. Jeri niby jest, ale nie chciał gadać. Nie wiem. Też mu coś napiszcie, bo
This is not a healing.
coś czuję, że mu zaraz set będzie padał. Bo mu już taki dojazd robię.
Where the cold and
Ci, co tam oglądają.
it's in a lonely hotel room. This is not a healing drink. Doesn't help at all to think. But without it, you don't feel a thing. So I pour another drink.
Ale lagi. Nie wiem, czy to on, czy ja.
I chose to hide the key to my wicked fantasies. That's
Ja sobie zjem, żeby zregenerować.
lying in a bed with me.
Ile on ma pingu? On ma dobrze pingu.
Wicked fantasies. It's not a healing song you hear. It's the cold hard truth. It's a storm you fear. My wicked fantasy.
No i teraz wiecie, co możemy zrobić. I teraz dojazd. Konkretny. No ofaj tą kilaurę. Zaraz sobie wymiankę seta. O. Tam już padł set. Czyli co, koniec? Nie no, wali dalej. Temu bania padła. My, żeby tak się nie stało, sobie wymienimy. No, chyba koniec. Koniec seta, no.
I had a dream.
No i F, no. No F, F. To niepotrzebnie robiliśmy. No ale no wiadomo, mistrz jest tylko jeden, nie? Od razu sobie dobieramy. Czemu end nie działa, bo jest wyłączony. Ale będzie włączony. No i może jeszcze sprawdzimy, albo zaczniemy parówę klepać, jak sobie zrepniemy seta. Co wy na to? Bez siłki. Mordo. <laughs> Napiszemy mu, żeby czekał. Bo... To co, zaczynamy walić parówę. Lizu. Nie wiedziałem, że tak szybko. Niech tutaj przyjdzie, oddamy mój. Skończymy. Parówę dobry jest. Ja nie wiem. Czekaj, pójdę warp skup z nim, bo tam TP Parówkowa, P Wawrzyniak. No to jest na pewno jego. W sumie wszystko tutaj. I to, ta. No i debil. To jest debil. Ja wam mówię, Szymek to jest. Dobra. My może skończymy dzisiaj. Jak myślicie? Może... Szef support? O, wiem gdzie skończymy. Mam taką fajną miejscówę. A, mam niewidkę. Dzięki parówek. Dobra, to skończę. W sumie dużo się nie zmieniło. Dobra. To zapraszam jutro. O, idzie frajer tam, znaczy frajeros. Nieważne. No, żegnamy się z Jerim, Misą i standardowo idę walić wulkan. Nara.